Witam Państwa serdecznie. Proszę Państwa, no dzisiaj dość krótki nasz tradycyjny comiesięczny przegląd prasy, bo i no, w prasie ostatnio, jeżeli chodzi o nasze rejony, niewiele się dzieje. To nie znaczy, że nic się nie dzieje na naszym terenie, oczywiście jak najbardziej tak. Natomiast odnoszę wrażenie, proszę Państwa, że słowo pisane, czyli to, co trzymamy w rękach w formie gazety, to już powoli niestety, powiem niestety, odchodzi do lamusa. Wszystko przenosi się do internetu i tam gro informacji. Starałem się dla Państwa wyszukać to, co, co, co dotyczy no, naszej gminy. Rozpoczynamy od, proszę Państwa, gazety Dzień Wolsztyński. No i wracamy do tematu pod tytułem Budowa sali ruszy jeszcze w tym roku. To wydanie gazety z końcówki września, no, czyli sprawa dotyczy jeszcze poprzedniego miesiąca. Tak, proszę Państwa, budowa sali rusza. Nieco drożej wyszło niż to było początkowo przewidywane, no ale, szanowni Państwo, podwyżki, po prostu podwyżki. W każdej dziedzinie życia odczuwamy, że w portfelu nam pozostaje coraz mniej przez to, że coraz drożej płacimy. No i to się oczywiście także przekłada na ceny usług, ceny remontów, ale informacja dobra jest taka, że budowa sali rusza, czyli już niebawem sala w Kopanicy stanie się faktem. Tygodnik na temat. No, taki dość frapujący tytuł, Wiedzą, że nie wiedzą, a wszystko dotyczy petycji mieszkańców Kiełpin, którzy zwrócili się do P K P o uruchomienie stacji kolejowej. A no, sprawa troszeczkę utknęła. Tutaj jest informacja o kontynuacji, o powrocie do tematu. Odsyłam Państwa do gazety na temat. Zobaczymy, co się z tym fantem będzie dalej działo. Urzędnicy na spotkaniu w sprawie A S F, czyli afrykańskiego pomoru świń. Proszę Państwa, temat o tyle istotny dla naszej gminy, że hodowców u nas sporo i to dużych hodowców. Dlatego też temat wszystkich elektryzuje. Na zdjęciach między innymi wójt naszej gminy na spotkaniu. Mam nadzieję, że wszystko skończy się jak najlepiej. Chodzi też między innymi o odszkodowania. Trzymamy kciuki za rolników, trzymamy kciuki za rolnictwo, bo no, nie będzie hodowców, nie będzie rolnictwa. Cóż my będziemy wtedy, proszę Państwa, spożywać? Smutny temat, smutny temat, smutny tytuł. Ostatnie pożegnanie Janusza Zająca, co prawda nie mieszkaniec naszej gminy, szanowni Państwo, ale wieloletni przewodnicząca Rady, przewodniczący Rady Powiatu Wolsztyńskiego. Pana Janusza niestety już nie ma z nami. Wiele zrobił dla naszego powiatu, był społecznikiem, był postacią bardzo znaną. Jego ostatnią drogę, w jego ostatniej drodze towarzyszyło mu mnóstwo osób, przyjaciół, znajomych, ale także zwykłych ludzi, którzy mieli okazję na co dzień go spotkać.
Szkoda. No cóż, proszę Państwa, ludzie odchodzą, niedługo pierwszego listopada. No, dlatego między innymi czas na wspominanie tych, których już z nami nie ma. Tym razem bardziej optymistyczne, bezpłatne badania. Tak one, proszę Państwa, odbyły się przy remizie Ochotniczej Straży Pożarnej w Siedlcu. Stanął ambulans medyczny, w którym można było wykonać mamografię. Drodzy Państwo, drogie Panie, oczywiście diagnostyka to podstawa długiego życia. Pamiętajmy o tym, że każda jedna choroba nowotworowa w miarę szybko wykryta jest do wyleczenia. No, dowodem na to jest między innymi fakt, że Światowa Organizacja Zdrowia wszystkie choroby nowotworowe zakwalifikowała jako choroby przewlekłe, a nie jako choroby śmiertelne. Czyli diagnoza to podstawa. We wczesnym stadium wykryty rak, wykryty nowotwór można wyleczyć, można wrócić do pełni formy i do zdrowia. Dlatego, szanowni Państwo, nie tylko panie, również panowie, diagnozujmy się, dbajmy o swoje zdrowie. Proszę Państwa, to tyle, jeżeli chodzi o dzień dzisiejszy i przegląd, przegląd naszej prasy. Odsyłam do tygodników, ale również odsyłam do portali internetowych, bo tam na dzień dzisiejszy największa ilość informacji o tym, co się dzieje nie tylko w naszej gminie, ale o tym także, co się dzieje w naszym Gminnym Ośrodku Kultury i po prostu o naszym codziennym życiu. Dziękuję, dziękuję bardzo.